E, witajcie, więc kontynuujemy tematykę gier. A co jeśli nie chcę ryzykować i inwestować w pojedyncze gry, ale chciałbym raczej tak w taką szerszą kwestię zainwestować, żeby mieć pewność, że nie stracę na darmo tych swoich strzałów, tysiączek tu, tysiączek tu, tysiączek tu. No więc naszą najlepszą propozycją, jeśli chodzi o takie skumulowanie projektu, który powinien sobie poradzić, ponieważ działa na wielu frontach, jest właśnie Immutable X. Immutable X jest to platforma na Z K Rollups, czyli zabezpieczona przez Ethereum Blockchain, która zdobywa bardzo dużą popularność, jeśli chodzi o N F T. Y, tutaj wolumen sprzedaży zbliża się nawet do Solany i dużo nowych gier typu Block Lords, e, typu, em, Gods Unchained, zresztą tutaj macie Guild of Guardians, Marvel jako partner, y, no, M B S O przechodzą na Immutable X, ponieważ tutaj jest wszystko za darmo. W momencie jak przerzucisz swoje tokeny na Immutable X, wszystko, wszystkie transakcje są tutaj za darmo. Illuvium będzie właśnie na Immutable X, co jest bardzo ciekawe. Y, dla porównania mam statystyki gas free minting, czyli minting N F T to trzydzieści jeden sześćset siedemdziesiąt dwa tysiące N F T w tym roku tylko. Jest to platforma numer jeden, jeśli chodzi o wolumen tradingu, y, N F T, siedem milionów w tym roku i sto procent, y, zielone, że tak powiem, carbon neutral, co też jest ważne w tym naszym dziwnym świecie. Y, więc to jest propozycja numer jeden. Będą tutaj produkowane gry, bo jest szybko, bo jest tanio, prawie za darmo. Jeśli chodzi o gry, to pewnie troszkę inaczej działa, ale na N F T jest zupełnie za darmo. Jest to bardzo, bardzo dobrze wsparty projekt, bardzo dobra technologia, technologia, bo właśnie Z K Rollups, zabezpieczone przez najlepszy blockchain na świecie, czyli Ethereum. Same, same pozytywy. Do tego założyciele, e, tej platformy są od samego, od małego w, w grach i to nie tylko, że grali w gry, ale właśnie stwarzali, tworzyli firmy, jeśli chodzi o gry. E, a było tam jakieś badanie, że co? Jaki czynnik najbardziej wpływa na, na to, że dany startup odniesie sukces? To uwaga, najważniejszym, e, czynnikiem, który potwierdzi i, i najwięcej wpływa na to, że startup sobie poradzi, jest to, że jest to firma numer dwa takiego założyciela. Jeśli ktoś miał firmę wcześniej, to jest największy, najważniejszy, najważniejszy czynnik, jeśli chodzi o jego nowe startupy, że one sobie poradzą, bo on nauczył się na błędach pierwszych paru firm i może te nauki, e, tutaj wyegzekwować w swoim ostatnim projekcie. Także Immutable X Na pewno jest to projekt, jeśli chodzi o gaming, według nas. Zawsze mówiliśmy o ImmutableX, a ImmutableX jest to numer jeden, zwłaszcza z tymi partnerami, który, których teraz podpisują. Projekt numer dwa, podobna sprawa, to jest oczywiście wspomniane wcześniej Infinity, czyli blockchain gaming na Polkadot. Podobna sprawa, tutaj jesteśmy ograniczeni co prawda do ekosystemu Polkadot, ale jest to powerhouse od Enjina, więc na pewno tutaj będzie się dużo działo. No wiadomo, w zależności od tego, jak sobie będzie radził Polkadot, więc tutaj ryzyko jest troszkę większe. No i kolejna rzecz to jest taka, iż no te gry będą miały setki, tysiące, miliony, setki milionów N F T w przyszłości. No i te N F T będą miały wartość. I najprawdopodobniej inwestowanie w te N F T z gier będzie bardziej zyskowne niż inwestowanie w same tokeny tych gier. Więc y, rozsądnym wydaje się inwestowanie w gildy. Największą gildą jest Yield Guild. E, Gildy, dla przypomnienia, to jest taka organizacja, która zrzesza graczy i tych, którzy posiadają N F T, żeby razem współpracowali, zdobywali kolejne N F T, gdzie ci, co posiadają mm, tam konta, dzielą się z graczami i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie poczytać w internecie albo obejrzeć jakieś filmy. Więc Yield Guild Game jako lider polecamy. Kolejną gildą bardzo ciekawą jest Unix, Unix Gaming. Bardzo tania teraz. Oprócz tego dostajemy oczywiście staking tutaj na Unixie. Unix ma ponad dwieście tysięcy w community, pięć tysięcy członków guild i mają oglądalność dwudziestu siedmiu ponad milionów. Bardzo fajne, oni mają kanał na, na YouTubie, to sobie możecie zobaczyć. Gamify C E O nazywa się ten kanał. Bardzo ciekawe rzeczy tam mówią, no oczywiście po angielsku. Więc to by była nasza gilda numer dwa, gilda numer trzy, oczywiście GuildFi. GuildFi sprzedaż była, mówiliśmy Wam na Copper Launch, była bardzo niesprawiedliwa, ale teraz token fajnie spadł, więc warto sobie dokupić. Stakeowanie również bardzo fajnie płaci, chyba dwieście procent, więc czemu nie? Samo sobie nam rośnie. Oprócz tego GuildFi ma dość dobrych partnerów, chyba jeden z lepszych partnerów, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o gildy na świecie. Więc GuildFi, no i gilda ostatnia, którą proponujemy, również miała swoją sprzedaż na Copper Launch. Jest to Avocado DAO. Patrzcie, mamy jedenaście tysięcy scholarshipów, sto dwadzieścia jeden milionów S L P, czyli z Axie Infinity już zarobili. Na Discordzie mają osiemdziesiąt tysięcy osób. Zainwestowali, co ciekawe, Avocado DAO inwestuje już w czterdzieści pięć plus projektów. No i Avocado DAO, jak się tak patrzy na te nowe projekciki, jeśli chodzi o gry, to Avocado bardzo często jest inwestorem, więc to możemy potwierdzić.
Co to jest? Zielone coś tam. Staking, stakeowanie tokenów jest oczywiście. No i wszystkie te gildy mają teraz bardzo mały market cap, więc nawet nie ma co się zastanawiać. Po prostu kupować trochę tego, trochę tego, trochę tego. Kolejna, bo skoro mamy gildy, to kolejną ciekawą wersją jest no, projekt o nazwie Ultra, czyli dystrybucja gier, no bo jakoś trzeba będzie do tych graczy dojść. No i tutaj nie, niepodważalnym liderem jest Ultra, ultra kropka i o. Tokeniki też są w miarę tanie, jak wszystko teraz, bo jesteśmy na wyprzedaży. No więc to jest taki lider dystrybucji, który jest dużo tańszy w porównaniu do istniejących opcji obecnie na, na świecie. Czyli inwestorów też mają dobrych, bo sprawdzaliśmy wcześniej, chyba nawet Tim Draper tutaj jest inwestorem w Ultrze. No jeśli chodzi o efektowność wykorzystania dolarów, a teraz wszyscy muszą zaciskać pasa, no to pewno Ultra będzie jednym z lepszych opcji w przyszłości. No i oczywiście dwie, o Gali już wspominaliśmy, dwa studia, które produkują gry, no bo jak nie w indywidualne gry, to chociaż można zainwestować w studio. Jest większa szansa, że któraś z tych gier się odbije i odniesie sukcesy. No to wiadomo, lider jest na razie tylko jeden i jest to Gala Games, którzy nie dość, że będą tworzyć gry, nie dość, że będą tworzyć muzykę, to filmy. Niesamowicie dużo się tutaj dzieje. Ich, ich kultura jest taka, że oni nie dotykają deweloperów, deweloperzy robią swoje, podpinają się tylko pod Galę. Dlatego wydaje nam się, tak szybko Gala rośnie w tak wielu kierunkach. Mówiliśmy w przypadku gier już o Gali, więc nie będziemy się tutaj rozgadywać. I kolejna, kolejne studio, które tutaj mamy produkujące gry, jest to Rainmaker Games. Troszkę takie dziwaczna jest ta, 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 ta strona tutaj, ale również mają bardzo dobrych inwestorów. Co prawda nie zwracaliśmy uwagi ostatnio, nie wracaliśmy do tego projektu. Też mają stakeowanie, także trzeba było odświeżyć swoje informacje i też mają bardzo dobrych inwestorów. Oczywiście jest więcej i gildii, jest więcej studiów, więc możecie sobie popatrzeć w te opcje. Jeśli nie chcecie inwestować właśnie w indywidualne gry, chcecie zminimalizować ryzyko, a poszerzyć sobie ten wachlarz, że coś tam Wam wystrzeli w dobrym kierunku. No wiadomo, Immutable X nie ma sobie równych, według nas Immutable X To jest to coś, co będzie naprawdę sobie radzić w następnym rynku byka, zwłaszcza że wszyscy już Immutable X znają, technologia jest najlepsza na świecie, oparta na najlepszym blockchainie, no ale te inne opcje, co tutaj przedstawiamy, również mają miejsce w portfolio, bo dywersyfikują Was, przecież nie można wrzucić wszystko w jeden token, czego nauczyliśmy się od Luny. Pozdrawiamy.